Es folgt für eine Minute Herr Kollege Kohut.
Dziękuję, panie przewodniczący. To bardzo dobrze, że rozmawiamy o przyszłości Unii Europejskiej. Nie możemy jednak zapominać, że to teraźniejszość kreuje przyszłość. Niestety nawet na tej sali znajdą się tacy, którzy nie chcą pomóc zrozpaczonym ludziom uciekającym przed przemocą, którzy tolerują wywożenie migrantów do lasu na mróz, którzy boją się zdecydowanych działań w obronie klimatu albo wprost te zmiany negują. Wasze podejście jest nie tylko niehumanitarne, ale także bardzo krótkowzroczne, bo migracje, których tak się boicie, osiągną znacznie większą skalę, jeżeli nie powstrzymamy zmian klimatu. I ci sami ludzie, którzy teraz palą plastikiem w swoich piecach, wywołując smog, będą krzyczeć nie dla imigrantów. Możemy i musimy temu zapobiec. Kluczem jest edukacja, edukacja, jeszcze raz edukacja i środki na sprawiedliwą transformację. Zjednoczona, wyposażona w kompetencje i środki, taka musi być Unia Europejska w obliczu nowych wyzwań humanitarnych. Dziękuję bardzo.